Studio Biznes, Rafał Lasota, witam Państwa. Moim gościem jest pan Marcin Zawistowski z firmy Morizon.pl. Witam serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Porozmawiamy dzisiaj o rynku nieruchomości w naszym kraju, jak ten rynek się kształtuje w ostatnim czasie, na co jest zapotrzebowanie i czy popyt rzeczywiście nadąża za podażą, albo może tak nie jest.
Mhm.
Panie Marcinie, no właśnie, jak wygląda rynek nieruchomości w Polsce? Pokrótce scharakteryzujmy.
Wie pan co, no, głównie może weźmy sobie taki przykład największego rynku, jakim jest warszawski. W tej chwili największym popytem cieszą się zdecydowanie oferty sprzedaży lub wynajmu mieszkań. To też wynika z racji tego, że to jest największy segment rynku. W tej chwili z danych serwisu Morizon możemy zauważyć, że to ponad 70% wszystkich ofert w Warszawie to są właśnie oferty wynajmu lub sprzedaży mieszkań.
No dobrze, jeżeli mówimy o wynajmie mieszkań, najpierw tym się zajmijmy. Jak wyglądają ceny wynajmu mieszkań i na jakie mieszkania jest popyt, a także powiedzmy trochę o powierzchni magazynowej, bowiem wiadomo, że troszkę zastój na rynku, który mieliśmy do tej pory, powinien obniżyć te ceny, ale czy tak jest?
Znaczy, przede wszystkim teraz kończy się ten okres wynajmowania mieszkań przez studentów, prawda? Czyli większość studentów już wynajęła mieszkanie, jeżeli mieli wynająć, więc w tej chwili można się spodziewać troszeczkę spadku cen. Natomiast jeżeli chodzi o to, co się wynajmuje i czego jest najwięcej na rynku, to w tej chwili znowu 70% ofert stanowią oferty dwu- i trzypokojowych mieszkań na rynku warszawskim.
Czyli takich już większych, tak?
Czyli takich większych, zwykle są to mieszkania wynajmowane przez dwójkę lub trójkę studentów, jeżeli chodzi o studentów lub rodziny z dzieckiem.
A proszę powiedzieć, jak tutaj kształtują się ceny na chwilę obecną, na poziomie jakim możemy negocjować już i na jakim poziomie możemy oczekiwać wynajmu?
To wszystko w zależności od lokalizacji, prawda, i jakości oferty. Natomiast na przykład w dzielnicy Śródmieście czy Mokotów, w których de facto jest najwięcej ofert, bo aż 28% wszystkich ofert w naszym serwisie związanych z nieruchomościami, te ceny kształtują się na poziomie w przypadku mieszkania dwupokojowego około 1500 zł.
Do tego dochodzą opłaty oczywiście, tak?
Do tego należy doliczyć opłaty.
Proszę powiedzieć, kolejna rzecz. Czego my tak na dobrą sprawę szukamy? Bo już pomińmy studentów, czyli jaka lokalizacja, czy może poza miastem, czy może domy także są tutaj brane pod uwagę, jeżeli chodzi o wynajem, czy też kupno.
Mhm.
Także jak tutaj sytuacja wygląda?
No tutaj jakby z danych, jakie zebraliśmy w serwisie Morizon, wynika jasno, że większość użytkowników naszego serwisu poszukuje jednak nieruchomości w centrum miasta, czyli to jest Mokotów, Śródmieście, to jest 21% użytkowników poszukujących ofert w Warszawie i głównie są to jednak mieszkania niż Domy to jest jednak niszowa strefa. Wiadomo, że nie każdego stać na kupno czy wynajem domu, dużo bardziej dostępne są mieszkania.
No dobrze, jeżeli już decydujemy się na kupno mieszkania, to znowu, jakie mieszkania, w jakim rejonie, bo co innego to wynajmowanie mieszkania, prawda, na użytek, tak żeby załóżmy było niedaleko do pracy, a co innego już taki docelowy punkt, gdzie będziemy funkcjonowali przez najbliższe kilka czy kilkanaście lat.
No więc właśnie, szukając mieszkania do kupna, należy się zastanowić, czy ta bliskość pracy jest dla nas najważniejszym czynnikiem, bo często zdarza się jednak, że częściej zdarza się zmiana pracy niż zmiana miejsca zamieszkania, w związku z tym należy brać pod uwagę to, żeby nam się dobrze mieszkało przede wszystkim, żeby okolica była dobrze skomunikowana, żeby mieć gdzie pójść z dzieckiem na spacer. Myślę, że to są ważniejsze czynniki niż to, czy będziemy jechali do pracy 10 czy 20 minut.
No właśnie, ale jeżeli już sobie wybieramy, że z reguły zapewne tutaj kwestia wyboru to jest mniej więcej taka, że niedaleko do sklepu, apteki i terenu zielonego, tak?
Tak.
A dobrze, żeby jeszcze przedszkole było gdzieś tam w pobliżu i szkoła, bo to mniej więcej tak młodzi ludzie wybierają. No właśnie, ale z jakimi cenami możemy się tutaj spotkać? To jest pierwsza rzecz. Jakie mieszkania są najbardziej poszukiwane? I kolejna rzecz, czy rzeczywiście te ceny na rynku nieruchomości, bo jeszcze na początku kryzysu mówiono, że o 20% będą spadały ceny mieszkań, to oczywiście się nie sprawdziło. No ale powiedzmy, na jakim poziomie obecnie się utrzymują?
Znaczy, ja myślę, że obecnie te ceny utrzymują się na poziomie 7-8 tysięcy średnio z metra, natomiast też nie należy liczyć na duże spadki cen nieruchomości. Myślę, że raczej ta tendencja cenowa utrzyma się stabilna, bądź ewentualnie będą lekkie wzrosty. Jeżeli chodzi o to, czego poszukujemy, no to znowu z danych naszego serwisu wynika, że głównie są to mieszkania dwu- i trzypokojowe. To są te mieszkania cieszące się największym powodzeniem wśród naszych użytkowników. Jeżeli chodzi o lokalizację, no to wiadomo, że najtańsze mieszkania można kupić na obrzeżach miasta.
Tak.
Białołęka, Rembertów, to są te lokalizacje, ale też tam można znaleźć najmniej ofert. W tej chwili w okolicach Rembertowa to jest zaledwie około 300 ofert sprzedaży mieszkań. Natomiast najwięcej ofert można znaleźć w Śródmieściu i Mokotowie, to jest około 15 tysięcy ofert w samym Śródmieściu.
No właśnie, ale powiedział Pan, że średnia cena to 7-8 tysięcy złotych z metra, prawda? Natomiast proszę powiedzieć, bo mnie też były pewnego rodzaju głosy, że mieszkania tak zwane z wielkiej płyty będą traciły, prawda? Czy one rzeczywiście tracą?
Znaczy z danych zebranych przez nas wynika, że faktycznie ceny tych mieszkań są troszeczkę niższe i troszeczkę spadły w ostatnim okresie, natomiast nie były to jakieś duże wahania. Natomiast tutaj Warto też zwrócić uwagę na to, że częściej właściciele tego typu nieruchomości są skłonni negocjować cenę niż właściciele nowych mieszkań niedawno wybudowanych. Właściciele nieruchomości w budynkach z wielkiej płyty zdają sobie sprawę, że wartość ich mieszkania jest jednak nieco niższa niż rynkowa i są skłonni do negocjacji.
No właśnie, ale z drugiej strony te budynki z wielkiej płyty, jeżeli pojedziemy sobie na osiedle takie budowane w latach 70., to widać, że jednak odległości chociażby między poszczególnymi budynkami są dużo większe niż dzisiaj na budowanych osiedlach, które są osiedlami strzeżonymi, prawda? Tam ta granica jest tak zwana ostra, natomiast na budynkach z wielkiej płyty to podejrzewam rekompensuje niejako te mankamenty, które jeszcze są związane z użytkowaniem takiego w sumie już starego lokalu, prawda?
Tak. No tak, ja myślę, że każdy kupujący tak naprawdę sam w tym momencie powinien zastanowić się, co jest dla niego najważniejsze. Czy przeszkadzało mu będzie to, że sąsiad będzie widział, jaki obiad je, <laughs> czy też nie ma to dla niego znaczenia i jednak woli nowszy budynek, lepiej rozwiązany pod względem komunikacyjnym, z windą, trzypiętrowy budynek, tak, czy trzypiętrowy bez windy, ale jednak dalej od sąsiadów.
Mhm. Mhm. No właśnie, kolejna rzecz, powiedzmy jeszcze, główny popyt na mieszkania, kiedy się zaczyna, w jakim okresie roku, jeżeli chodzi o kupno?
Mhm. Jeżeli chodzi o kupno, tak naprawdę już na wiosnę, wczesną wiosnę, czyli gdzieś tam miesiąc luty, początek lutego, to już zaczyna się ten okres intensywnych poszukiwań. Wiadomo, że przez okres świąteczny, teraz grudzień, ludzie wstrzymują się raczej z decyzjami, myślą o czym innym.
No tak, kto by się przeprowadzał na święta, tak?
<laughs> Dokładnie. Natomiast myślę, że już od początku lutego ten okres znowu, ten rynek znowu zaczyna żyć i ten popyt jest znacznie większy niż...
Dobrze, kończymy rok, prawda, no bo jeszcze 2 miesiące niecałe do końca 2010 roku. Powiedzmy, jak będzie wyglądał rynek nieruchomości w roku 2011? Czy popyt na mieszkania pozostaje, a jeżeli tak, to na jakim poziomie? Druga rzecz, jak będą zachowywały się ceny? Czy widać nieznaczną tendencję do podwyżki tych cen, czy raczej tutaj te ceny są stabilne, stałe, na wysokim poziomie, no bo w sumie 8 tysięcy złotych z metra to nie jest najniższa suma.
Czy jeżeli chodzi o popyt, to popyt tak naprawdę jest cały czas na niezmienionym poziomie i myślę, że tak zostanie. Nie przewiduje się żadnych radykalnych kroków, przynajmniej w przypadku udzielania kredytów. W związku z tym ten popyt powinien pozostać na niezmienionym poziomie. Jeżeli chodzi o podaż i cenę, ceny nowych mieszkań od deweloperów mogą nieznacznie, ale jednak mogą wzrosnąć, no bo w związku z podwyżką VAT-u te ceny mogą troszeczkę wzrosnąć.
Tak.
Natomiast myślę, że przyszły rok powinien być rokiem podobnym do tego, czyli bardzo stabilnym. Ten poziom cen i popytu powinien pozostać podobny.
No, czyli w takim układzie nie trzeba się śpieszyć z nabyciem mieszkania, lepiej sobie spokojnie przeanalizować, jakie są dostępne ceny i negocjować. Zawsze negocjujemy?
Zawsze, zawsze należy negocjować, zawsze jest szansa, że się uda.
Moim Państwa gościem był pan Marcin Zawistowski z firmy Morizon.pl. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.